W dzisiejszych czasach niewątpliwie małżeństwo przeżywa kryzys. Na naszych oczach niektóre małżeństwa rozpadają się po wielu latach. Ktoś ma dwadzieścia pięć, trzydzieści lat stażu i jak nagle, jak grom z jasnego nieba, rozchodzą się. Wśród znajomych rodziny zdziwienie. Nie wiedzieli, co między nimi było.
Na szlak moich blizn poprowadź balet, by nasze drogi spleść gwiazdom na przekór. Otwórz te rany, a potem zalecz, aż w zawiły losu ułożą się wzór. Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy mokre od łez.
Stąd konkretne pytanie. Czy jest jakaś recepta, jakiś drogowskaz na udane małżeństwo? Czyli mają Michał i Emilia jeszcze kilka minut, by się zastanowić, czy wiedzą, co czynią, czy chcą się pobrać, bo może być spektakularnie jak w filmach i można z kościoła wyjść.